Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie tygodniowe. Dzisiaj zobaczymy, co dobrego czeka nas w tym tygodniu, co wydarzy, bądź co się ewentualnie może wydarzyć w tym tygodniu. Jaka energia ogólna będzie nam towarzyszyła w tym tygodniu, na co powinniśmy uważać, czy też zwrócić szczególną uwagę w tym tygodniu. Ja i moje relacje z najbliższym otoczeniem, czyli znajomi, rodzina, przyjaciele, miłość, czyli moje relacje tutaj z mężem, partnerem, przyszłym mężem bądź partnerem, praca i finanse, czyli sprawy materialne, sprawy finansowe. Rada bądź wskazówka na ten tydzień, karta uzupełniająca i tak naprawdę dopełniająca całość, całość tego czytania. Kochani, co nas czeka w tym tygodniu? W tym, ty- w tym tygodniu tutaj mam wrażenie, że Wy coś komuś dałyście, of, daliście, ofiaro, ofiarowaliście i ta osoba jakby się odwdzięczy Wam tym samym. No właśnie, może ta osoba coś od Was wzięła i no właśnie, coś wzięła, co, co jej daliście, ale tutaj nie dała nic w zamian. No właśnie, i teraz właśnie mam wrażenie, czyli możliwe, że coś jest Wam winna. No właśnie, bo yy, yy, no właśnie, wy, wy tej osobie coś daliście, no właśnie, coś jej ofiarowaliście, ale ta osoba się Wam nie, nie odwdzięczyła. Tutaj e, e, nie dostaliście od tej osoby czegoś w zamian. No właśnie. I teraz ta osoba wraca do waszego życia, być może też pojawia się w waszym życiu, żeby coś wam tutaj, coś wam ofiarować. No właśnie, bo ja mam wrażenie, że wy być może nie dostrzegaliście albo nie docenialiście tego, co ta osoba wam daje. No właśnie, co ona wam daje, tutaj, tutaj ofiaruje. No właśnie. I ja mam wrażenie, że teraz zaczęliście się jakby, jakby się przebudzi, przebudziliście albo zaczęliście się budzić, zaczęło do was docierać, no właśnie, no właśnie, jak cennego, no właśnie, co cennego i wartościowego tutaj dała wam ta osoba i tutaj, że w zamian tutaj co, co dała wam ta osoba, tutaj należałoby się odwdzięczyć tej osobie i dać jej tyle samo, ile w zamian, tyle samo, ile tutaj otrzymaliście od tej osoby. No właśnie. Możliwe, że było na odwrót, że to wy powinniście dać tu komuś coś w zamian za coś. To jest jakaś być może spłata jakiegoś długu wdzięczności. No właśnie, tutaj powinniście być wdzięczni za to, co, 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 co otrzymaliście od tej osoby. Ja mam wrażenie, że wy tego nie dostrzegaliście albo tego nie docenialiście. Macie jakiś dług wdzięczności wobec tej osoby i teraz jakby pojawiacie się w życiu tej osoby, żeby ten dług spłacić, żeby ofiarować jej albo zwrócić jej to, co jesteście jej winni. No właśnie, tutaj też jest taka historia. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy jesteście otoczeni jakąś ochroną i opieką duchową, no właśnie. I tak naprawdę nie macie czego się bać, e, e, nie macie powodów tutaj e, do lęków i obaw, ponieważ e, e, jesteście otoczeni ochroną duchową. Ja mam wrażenie, że ktoś tak, jest takim waszym opiekunem e, duchowym, ktoś nad wami czuwa, ktoś jest takim e, waszym tutaj, e, mm, mm, może nie tyle, takim aniołem stróżem, no właśnie. E, ja mam wrażenie, że wy tutaj przestaliście się bać, ponieważ tak naprawdę dostrze-, dostrzegliście, że nie, nie macie czego się bać, czy też czego się obawiać, bo jest ktoś z wami, kto nad wami czuwa. Mam wrażenie, że wy jesteście w sytuacji, z której nie jesteście zadowoleni. No właśnie, i chcecie tutaj zmienić to, to sytuację. No właśnie, ale boicie się to zrobić, ale niepotrzebnie, no właśnie, bo wy tutaj zrozumieliście, że nie macie tak naprawdę czego się obawiać, no właśnie. Mam wrażenie, że wy jesteście wolni i niezależni. No właśnie, albo osoba, która pojawia się w waszym życiu, no właśnie, jest wolna i niezależna. No właśnie. Tutaj mamy wolność i niezależność. No właśnie. Mamy też możliwe, że wy szukacie wolności. Chcecie być wolni i niezależni.
E, może tutaj też chodzić o tę osobę, no właśnie, e, że ona w jakiś sposób jest, e, e, jest wolna i niezależna, ale też możliwe, że ona szuka, y, szuka, mm, szuka niezależności, tej, e, tej takiej, e, e, tutaj e, takiej, e, takiej wolności, no właśnie. E, ja mam wrażenie, że wy mieliście tę wolność, tę niezależność, no właśnie, ale nie dostrzegaliście tej, tej, no właśnie, mieliście, możliwe, że wciąż macie, ale nie dostrzegaliście, być może nie, nie docenialiście tej, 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 tej wolności, czy też niezależności, ale może być tak na odwrót. Mam wrażenie, że wy, no właśnie, tak naprawdę nie wiecie, czym jest ta wolność, czym jest ta niezależność, ponieważ przez całe swoje życie tutaj wam, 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 wam brakowało tej, tej wolności, niezależności, by wy cały czas byliście od kogoś, czy od czegoś zależni. No właśnie, nie byliście wolnymi, niezależnymi ludźmi, tylko przez całe życie byliście, nie byliście, przez całe życie byliście od kogoś zależni. Tutaj za, zależeliście od kogoś i wy tak naprawdę nie wiecie, co to znaczy być wolnym, co to znaczy być niezależnym. Dla was ta wolność i niezależność są, jakimś nowym wynalazkiem, czymś zupełnie nowym, no właśnie, czymś zupełnie yy, nieznanym, no właśnie. Mam wrażenie, że tutaj być może do waszego życia yy, pojawi się ktoś, kto yy, da wam właśnie te, yy, te poczucie takiej, takiej wolności i tutaj yy, niezależności, no właśnie. Ja mam wrażenie, że między wami jest jakaś wymiana, jest jakiś przepływ, jakiś przekaz, być może energii, ale też uczuć, no właśnie. Być może jest jakiś przekaz energii y, duchowej, no właśnie. Y, y, ja mam wrażenie, że y, między wami jest jakiś przepływ energii, jest jakiś kanał, którym ta, ta, ta energia tutaj przepływa i wy czujecie. To jest energia też przyciągania, no bo tutaj, no właśnie, ale wy też wzajemnie tutaj prze, przekazujecie sobie wzajemnie swoją energię, też energię duchową. I mam wrażenie, że wy kończycie z czymś toksycznym, być może uwalniacie się od czegoś tutaj, tutaj no, uwalniacie się od czegoś toksycznego, no właśnie, ale mam wrażenie, że w waszym życiu y, rozpoczyna się, rodzi miłość, no właśnie, że tutaj, y, y, no właśnie, ja mam wrażenie, że wy przyciągniecie albo już zaczęliście tutaj e, przyciągać do, e, do, e, do swojego życia jakąś miłość, jakiś romans, no właśnie, tutaj jakiegoś mężczyznę, e, który tutaj obdarzy was bardzo gorącym, bardzo gorącym uczuciem. Tutaj bardzo gorącym uczuciem e, tej miłości, no właśnie. I mam wrażenie, że wokół was, no właśnie, być może tutaj pojawia się wiele nowych rzeczy, być może wiele nowych ofert i tutaj być może będziecie musieli do, dokonać jakiegoś wyboru, tutaj podjąć jakąś decyzję, być może też wybrać jedno albo więcej z tych rzeczy, które do Was przychodzą, bo tutaj ewidentnie coś do Was, coś do Was przychodzi. Kochani, teraz tak, ja mam wrażenie, że tutaj wy jesteście w procesie jak, jakichś zmian. Być może, no właśnie, tutaj pojawiają się nowe rzeczy, tutaj przychodzą do Was jakieś zmiany. To, co się pojawia tutaj, to co nowego pojawia się w waszym życiu, tutaj pomoże odczuwać wam wasze wszystkie emocje, no właśnie, albo w waszym życiu pojawiają się wszystkie emocje i teraz chodzi o to, żebyście odczuwali tymi emocjami. No właśnie, te, te rzeczy, które pojawiają się w waszym życiu, pojawiają się wskutek Bożej interwencji. No właśnie, te zmiany, te rzeczy, które pojawiają się tutaj w waszym życiu, pojawiają się wskutek Bożej interwencji. No właśnie, i mam wrażenie, że tutaj, tutaj nie tylko wy zmierzacie tutaj do tego szczę- waszego szczęścia, nie tylko te zmiany, które wkraczają do waszego życia i decyzje, które podejmiecie, tutaj wybór drogi, którą wybierzecie, da wam nie tylko szczęście, ale da również wam szczęście całej waszej rodzinie. No właśnie, bo zarówno tutaj jak za, zarówno wy, jak i cała wasza rodzina, mam wrażenie, że wy tutaj podążacie w kierunku tego szczęścia. No właśnie. Ale mam wrażenie, że tutaj też przychodzi do was ktoś, kto y, Bo to było tak, że może wy przy, przygarnęliście kogoś do siebie. Tutaj przygarnęliście kogoś y, y, do swojego domu, y, do swojej rodziny i ta osoba przychodzi, żeby się wam y, odwdzięczyć za to, że, żeby mm, tutaj y, dać wam, żeby też was przygarnąć do siebie, do swojej rodziny, do swojego domu, żebyście się stali tutaj częścią, ale tutaj wspólnie z wami też stworzyć ten, ten dom, to rodzinę. Mam wrażenie, że tutaj um, Wam brakowało poczucia bliskości. No właśnie, wy nie czuliście tej bliskości. Wam um, brakowało takiego ciepła rodzinnego. No właśnie, taki, tak, takich ciepłych, rodzinnych relacji i tutaj ktoś przyjdzie, ktoś to wam da to poczucie tej bliskości, ale da wam też dom, rodzinę, w którym ta, te, te bliskie relacje, które no właśnie, które wy nie mieliście, których wam brakowało w waszym życiu, tam będą. No właśnie, wy stworzycie dom, w którym będzie szczęśliwa, kochająca się rodzina i tam będą mieszkać ludzie, którzy będą naprawdę sobie bardzo bliscy. No właśnie, tutaj tam będą mieszkać ludzie, którzy nawzajem będą sobie bardzo bliscy. Tutaj dobrze, kochani, dobrze. Ewidentnie tu ktoś zmierza tutaj do twojego życia, żeby rozpocząć w nim, jak, żeby tutaj wprowadzić do niego jakieś zmiany, tutaj rozpocząć z tobą coś, coś, coś nowego, ale tutaj mówiłam o tym oczyszczeniu. Tutaj jest po, potrzebne, no właśnie, żeby to coś nowego, ktoś, kto chce, no właśnie, pomóc ci tutaj wyjść z czegoś, czym tkwisz, no właśnie, ale też ktoś, kto poruszy twoje życie, jeżeli twoje życie utkwiło w miejscu, przykładowo tutaj stoi w miejscu, to tutaj w twoim życiu pojawi się ktoś, kto ruszy to życie do przodu. No właśnie, kto ruszy te życie tutaj z miejsca, no właśnie, tutaj następuje jakieś oczyszczenie, bo być może w waszym życiu, ale też w waszym ciele, no właśnie, tutaj w waszym życiu, w waszym ciele są jakieś toksyny i ta osoba tutaj pojawia się w waszym życiu, żeby uwolnić was od tych toksyn. Tutaj ktoś do was przychodzi z otwartym sercem, tutaj z miłością, no właśnie. Tutaj chcę wam ofiar-, coś ofiarować. Tylko pytanie, czy ta osoba jest szczera, czy no tutaj należy też uważać na kłamstwa i na oszustwa. No właśnie, teraz pytanie, czy ta osoba, która do Was przychodzi, jest, szcze-, jest wobec Was szczera, czy ona tutaj, e, e, przy, no właśnie, szczera, e, albo czy może nie ta osoba, ale czy uczucia tej osoby, która ona chce, e, która Wam e, ofiaruje te uczucia, są prawdziwe i szczere. No właśnie, to jest pytanie, bo tutaj przychodzi ktoś, kto być może wyzna Wam miłość, wyzna Wam uczucie. Tutaj być może będzie chciał Wam ofiarować tę miłość, no właśnie, ale tylko pytanie, czy, czy jego uczucia tutaj, czy jego miłość, czy jego Są prawdziwe. No właśnie, to jest e, najgłębsze pytanie, czy uczucia tej osoby do Was, które ona ma albo będzie e, miała do Was, e, są prawdziwe. I czy pytanie, e, czy jesteście e, przygotowani e, na to, co ta osoba tutaj e, e, wniesie e, do waszego życia, czy e, jesteście e, przygotowani na miłość, którą wam ofiaruję. No właśnie, e, kochani, e, e, na dzisiaj to koniec. E, Dziękuję Wam bardzo. Tutaj bardzo e, serdecznie e, e, zapraszam Was na moje e, czytania, e, również czytania e, in, e, in, e, indywidualne. W sprawie tych czytań indywidualnych e, proszę kontaktować się ze mną mm, poprzez maila. Mail znajdziecie pod spodem w opisie pod, czy-, pod tym czytaniem. Kochani, e, dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Do usłyszenia e, na kolejnym czytaniu, na które Was zapraszam.